Dzień dobry, witam po dosyć długiej przerwie, jeżeli nie liczyć streamów, bo streamy co jakiś czas w miarę regularnie się pojawiają, ale taki pełnoprawny materiał to był w zeszłym roku jakoś pod koniec, zatem pora pogadać sobie o Final Fantasy siedem Remake. Zapraszam. Final Fantasy siedem Remake. W końcu ujrzało światło dzienne, w końcu można tę grę kupić, zagrać, doświadczyć jej. No i tutaj mamy wiele aspektów do poruszenia, może zacznijmy sobie od oryginału. E, opowiem wam mniej więcej, jaki jest mój stosunek do oryginału, jaki miałem z nim kontakt, bo no nie da się ukryć, że nostalgia, jeżeli chodzi o Final Fantasy siedem Remake, no odgrywa to dość <laughs> ważną rolę i no odbiór u graczy, którzy nie grali w oryginał, będzie zupełnie inny niż tych, e, którzy w oryginał grali. Oryginalna wersja Final Fantasy siedem to bez wątpienia jedna z gier mego dzieciństwa. Grałem w to na oryginalnej platformie, czyli na PlayStation pierwszym, czyli tak zwanym P S X-ie. I no dużo w tę grę grałem. Kilka razy zaczynałem ją od początku na różnych platformach, zresztą nawet na P S X-ie zaczynałem ją kilka razy od początku. Ale muszę się przyznać, że nigdy tak naprawdę do końca jej nie ukończyłem, w sensie doszedłem do finałowego bossa i w zasadzie nigdy go nie pokonałem. Obejrzałem potem finałową cutscenkę na YouTubie. Ale bez wątpienia jest to tytuł, który na stałe zagościł w mojej pamięci. Jest to tytuł, który pamiętam bardzo dobrze i sam początek, czyli te wszystkie ikoniczne ujęcia, muzyka i tak dalej, to jest coś, co chyba <laughs> zapamiętam już do końca życia. No i w sumie fajnie, że właśnie ten początek mogliśmy zobaczyć w remake'u zrobiony na nowo w nowej technologii. Ogólnie siódmy Final to była jedna z tych gier, przy których naprawdę spędziłem niezliczone godziny, nawet nie po prostu przechodząc grę, ale też robiąc wszystkie poboczne rzeczy, czytając poradniki, na przykład jak wyhodować złotego i czarnego Chocobosa, a Chocobos był potrzebny, żeby dostać się w konkretne miejsca na mapie, na które nie dało się wejść w żaden inny sposób. I w ogóle hodowanie tego Chocobosa to była <laughs> zupełnie prawie że oddzielna gra, była cała minigierka, gdzie po prostu hodowaliśmy, parowaliśmy ze sobą Chocobosy. Jeżeli nie wiecie, co są Chocobosy, to znaczy, że nigdy nie graliście w Finala i to są generalnie takie wielkie kurczaki, które używane są jako wierzchowce w świecie Final Fantasy siedem i w sumie też i w innych Finalach. Ogólnie oryginalne Final Fantasy siedem jak na tamte czasy było naprawdę bardzo rozbudowane i wydawało się wręcz ogromne. I w zasadzie ten cały prolog w Midgar, ten, który został zremakeowany w Final Fantasy siedem Remake, no wydawał się, że mógłby stanowić jedną całą grę. W zasadzie ja, jak grałem jako dziecko, to byłem mocno zaskoczony, że gdy ten prolog się skończył, zwłaszcza że finał w tym Midgarze jest dosyć taki dramatyczny, Byłem mocno zaskoczony, że tak naprawdę wtedy dopiero zaczyna się gra, otwiera się mapa świata i możemy chodzić do różnych wiosek e, i, no i dalej podążać za fabułą, która jakimś cudem się nie skończyła. A zatem w dużym skrócie Final Fantasy siedem, oryginalna wersja, to jest jedna z takich gier, które na stałe wryły mi się w pamięć, e, które darzę dużym sentymentem, więc nie dziwne, że remake wywołuje we mnie dosyć mocne uczucia już w zasadzie od samego początku samą muzyką, samym ekranem tytułowym, samym odtworzeniem tych wszystkich ikonicznych ujęć, tylko w nowej technologii, z o wiele większą szczegółowością, więc już pod tym względem no ta gra mnie w zasadzie kupuje. Może zanim przejdę do konkretów i zacznę się troszeczkę rozpływać nad tą grą, bo uwaga, spoiler, gra w sumie dosyć <laughs> bardzo mi się podoba. To może najpierw pomówię o tym takim wątpliwym aspekcie i tutaj mowa o tytule, czyli Final Fantasy siedem Remake, który może sugerować graczom, że jest to całe Final Fantasy siedem. Natomiast jak już tutaj wspominałem, jest to tylko w zasadzie ten prolog, ten taki pierwszy duży epizod, który nawet w sumie w oryginale, mimo że trwał tam osiem dziesięć godzin, to wydawał mi się takim solidnym kawałkiem, który mógłby stanowić jedną całą grę. Tutaj oczywiście zostało rozwinięte. Ja jeszcze gry nie skończyłem, jestem już przy samym końcu i mam na liczniku około trzydzieści godzin, więc jeżeli chodzi o długość, to nie ma się co martwić. Natomiast tak, nie jest to całe Final Fantasy siedem. I mam nadzieję, że teraz powszechnie wiadomo, że to nie jest całe Final Fantasy siedem i każdy może świadomie podjąć decyzję o zakupie, nie spodziewając się, że dostanie całą grę zremakeowaną, ale mimo wszystko no jest to troszeczkę taki fuck up ze strony Square. Chociaż z drugiej strony, wiedząc już to, co wiem, gdy przeszedłem już prawie całą grę i też no muszę przyznać, że przeczytałem przed e, zagraniem spoilery, to z drugiej strony ten tytuł ma sens i w zasadzie gracze, jak już w niego zagrają i skończą, nie powinni się jakby denerwować, że to nie jest zremakeowane całe Final Fantasy siedem. No niestety nie mogę powiedzieć wiele więcej bez wchodzenia na terytorium spoilerów, więc zostańmy przy tym, iż powinno być to gdzieś lepiej zaznaczone w tytule, że to nie jest jakby całe Final Fantasy siedem, a jedynie część całości. Bo oczywiście z tyłu pudełka jest tekst, który o tym mówi, ale no właśnie patrząc na sam tytuł, tego nie wiemy. Natomiast moim zdaniem, jeżeli kogoś to odrzuca, że to nie jest całe Final Fantasy siedem i nie chce kupować tylko z tego powodu, to no ja bym jednak spróbował, bo naprawdę warto. E, I zaraz powiem dlaczego.
Zacznijmy od oprawy, a ta jest przepiękna. No, gra wygląda fantastycznie, nawet nie o to chodzi, że wygląda dzisiejszo, współcześnie, czy jak to tam inaczej nazwać, ale po prostu robi wrażenie nawet w czasach, gdy widzieliśmy już takie gry jak Horizon Zero Dawn czy God of War. No po prostu wygląda to fantastycznie i po prostu świetnie zobaczyć te wszystkie, tak jak już wspominałem, ikoniczne momenty odwzorowane z taką szczegółowością. Jedyne co, do czego mam drobne wątpliwości, to jest muzyka. Owszem, no brzmi świetnie, no bo są to znane motywy, które po prostu nawet gdy teraz słucham, niezależnie od gry, to za każdym razem prawie wywołują ciary u mnie. Ale właśnie soundtrack moim zdaniem za bardzo został przerobiony miejscami, dodano za dużo takich orkiestrowych ozdobników, które moim zdaniem troszeczkę <laughs> zagłuszają te główne melodie, które tak dobrze pamiętam i czasami właśnie oczekuję, że usłyszę ten moment, który tak lubię i nagle on jest zagłuszany przez jakieś rzeczy, których wcześniej nie było. No jest to drobny problem i pewnie tylko ja tak mam, ale jest to coś, na co zwróciłem uwagę. Ale większe szczegółowości jakość grafiki to nie jest tylko taki powierzchowny efekt wow, ale faktycznie miejscami on po prostu nadaje głębi niektórym fabularnym e, wydarzeniom i po prostu sprawia, że jeszcze więcej emocji wywołują, jak na przykład moment, gdy idziemy przez zrujnowane e, wybuchem osiedle, wybuchem, e, które, który został spowodowany przez bombę podłożoną przez grupę Avalanche, no czyli przez tą grupę, e, do której przyłącza się główny bohater, czyli Cloud Strife. E, Przepraszam, że w sumie nie wyjaśniłem, czym w ogóle jest Final Fantasy, o co w nim chodzi, ale zakładam, że oglądając ten materiał wiecie mniej więcej, co to jest za gra, wiecie, czym jest oryginał, wiecie, czym jest remake, a to w zasadzie są tylko takie moje wrażenia. Ale jeżeli byście chcieli, bym jakiś taki głębszy materiał na temat tego, co jest, czym jest Final Fantasy, jak to się gra i o co chodziło, zrobił to, to dajcie mi znać w komentarzach. Ale póki co to są po prostu moje wrażenia z remake'u. No i w ogóle to pogłębianie niektórych elementów e, oryginału, to wydaje mi się jest taka cecha charakterystyczna tego remake'u. Właściwie na tym się głównie skupia. E, przykładowo trójca Biggs, Wedge i Jessie to byli, to były postacie, które no nie miały zbyt dużo, dużej głębi w oryginale i w zasadzie były takie no, bardzo poboczne, parę zdań się z nimi zamieniało i w zasadzie tyle. Natomiast tutaj starano się właśnie nadać im większej głębi. E, mamy okazję, by razem wspólnie pójść z nimi na akcję, której nie było w oryginale. Więc to mi się bardzo podobało, że te postacie rozwinęli i uważam, że właśnie w kontekście kolejnych wydarzeń w tej grze to był bardzo dobry ruch, żeby te postacie nieco bardziej rozbudować. Natomiast jeżeli chodzi o sam gameplay, no to ta część eksploracyjna w sumie wiele się nie zmieniła w stosunku do oryginału, bo oprócz tego, że wszystko jest w pełni trójwymiarowe, możemy sobie obracać kamerą, jest o wiele bardziej szczegółowe, no to w zasadzie tutaj wiele się nie różni, po prostu chodzimy po dosyć takich ograniczonych, zamkniętych lokacjach. Nie ma, w żadnym momencie gra nie przeradza się w taki pełnoprawny sandbox, na całe szczęście moim zdaniem.
Po prostu chodzimy po tych lokacjach, rozmawiamy z ludźmi, wykonujemy różne poboczne questy, których nie było w oryginale i tutaj jakość tych questów pozostawia troszeczkę do życzenia, w sensie no są takie bardzo pretekstowe w większości, aczkolwiek niektóre mają e, kilka momentów, dla których no, warto je robić. Ale gameplayowy element, który moim zdaniem rządzi, to jest walka, która została kompletnie przebudowana. Tym razem mamy do czynienia z takim bardziej action R P G, czyli rzeczy dzieją się w czasie realnym, e, możemy manualnie atakować przeciwników, natomiast nasze ataki zwykłe no, nie robią zbyt dużego wrażenia na przeciwnikach i w zasadzie naszym zadaniem jest po prostu naładować sobie pasek A T B, który umożliwia nam wykorzystanie bardziej zaawansowanych zdolności czy zaklęć. I walka naprawdę mi się bardzo podoba, zwłaszcza po kilku godzinach, gdy już w pełni załapiemy system, gdy już mamy więcej postaci w naszej drużynie, no to robi po prostu robotę. Zwłaszcza walki z bossami są bardzo angażujące, trzeba wykorzystywać e, ich słabości, zastanawiać się nad taktykami, mimo że tak na pierwszy rzut oka, czy nawet po prostu jak się ogląda gameplay, to wygląda na to, że to jest totalny chaos, nie wiadomo co się dzieje i po prostu wciska się kwadrat, ale nie, naprawdę trzeba przy tej grze troszeczkę pomyśleć. Pewnie ktoś udowodni, że się mylę, ale wydaje mi się, że bossów po prostu nie da się pokonać, po prostu maszując kwadrat i w ogóle nie używając specjalnych zdolności. Nawet niektórych zwykłych mobków wydaje mi się, że było problem, by ich w ten sposób pokonać, aczkolwiek są takie walki e, z takimi niskolevelowymi przeciwnikami, gdzie naprawdę trwają one dosłownie kilka sekund e, i moim zdaniem to jest spoko i właśnie przez to, że wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym, gra nie przenosi nas na żaden oddzielny ekran, e, no to wszystko się dzieje naprawdę bardzo szybko i zwłaszcza w porównaniu do oryginału, gdzie po prostu chodziło się e, po obszarze i randomowo wyskakiwał ekran walki i czasami były to jakieś mobki, z którymi walczyliśmy już tysiące razy i trzeba było tylko klikać atak. Więc w sumie ten aspekt jakby został. Nadal są takie mobki, gdzie w zasadzie wystarczy tylko klikać, ale trwa to kilka sekund, a nie na przykład trzydzieści sekund całość. No ale to już wiadomo, kwestia po prostu tego, że to jest gameplayowo inna gra pod tym względem, jeżeli chodzi o system walk.
Grab a seat. What'll it be?
No i tak z perspektywy fana oryginału muszę powiedzieć, że po prostu świetnie zobaczyć e, tę historię, a w zasadzie ten fragment historii e, z pełnym voice actingiem, ze, ze świetną mimiką twarzy. Nadaje to po prostu jeszcze większej głębi oryginałowi, e, zwłaszcza że no, dialogi nie są przeniesione jeden do jeden, e, ale świetnie moim zdaniem właśnie oddają e, przynajmniej moje wyobrażenia na temat tych postaci, takich jak Barret, e, czy właśnie główny bohater jak Cloud. E, a Aeris, e, wyobrażałem sobie, no, trosz-, że troszeczkę jest mniej wkurzająca, <laughs> no ale niestety po prostu jej stuprocentowe pozytywne podejście do wszystkiego i chęć niesienia pomocy wszystkim w połączeniu z tym głosikiem, który ma w tym remake'u, e, no tworzy <laughs> to naprawdę postać, którą mimo wszystko, że szanuję, e, to troszeczkę mnie denerwuje.
Uh,
No i tak to wygląda w dużym skrócie. Jest wiele aspektów, których nie poruszyłem, ale tak podsumowując, po prostu moim zdaniem to naprawdę kapitalny remake, który wprowadza zmiany w takich logicznych miejscach, gdzie e, twórcy po prostu dostrzegli, że czegoś brakowało w oryginale, albo tu jest miejsce, gdzie można coś rozbudować, tu są postacie, które można troszeczkę e, bardziej rozpisać. To jest naprawdę fajne, a do tego mamy fantastyczną oprawę graficzną e, i świetny gameplay. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie współczesne Final Fantasy już po dziesiątce, bo to chyba od trzynastki zaczęło się dążenie do robienia takich bardziej e, akcyjnych systemów walki, takich bardziej właśnie nastawionych na akcję w czasie rzeczywistym, e, no to wydaje mi się, że to jest najlepszy Final pod tym względem, bo naprawdę ten system walki się spina, e, jest może na początku troszeczkę chaotyczny, albo może tak wyglądać na gameplayach, ale naprawdę daje dużo świetnych e, możliwości i po prostu wymaga taktycznego myślenia i to jest bardzo fajne, bo nie dość, że mamy właśnie ten taki aspekt walki w czasie rzeczywistym, który jest po prostu efektowny, to jeszcze do tego no mamy ten aspekt taktyczny, gdzie głupie takie maszowanie na pałę nic nie daje. Więc no jestem bardzo zadowolony. Jeszcze oczywiście nie skończyłem, nie widziałem finału. E, może <laughs> będzie jakiś update po finale, ale jak na razie Final Fantasy siedem Remake e, jestem usatysfakcjonowany. A teraz już żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!
Begun to melt? I won't forget it. <laughs> Wait, is it just me or did we slow down?
Just you.